Dolny Śląsk to magiczne miejsce o bogatej historii, które przyciąga na te tereny ludzi z różnych zakątków świata. Jedną z takich osób jest Bartosz Rdułtowski, autor książek historycznych, zafascynowany tym, co kryje się w naszych okolicach.
<laughs> Tych tajemnic, tych zagadek jest bez liku, mówiąc kolokwialnie. A poza tym ja uważam, że jest duża luka w publikacjach. Wiele osób skupia się na samych tajemnicach, na tym, co było podczas drugiej wojny światowej, gdzie coś mogło być schowane. Natomiast mnie osobiście bardzo interesuje, jak te sprawy, jak te zagadki były po drugiej wojnie światowej tutaj weryfikowane, jak, jak szukano, jak, jak badano, jakie były prace prowadzone w terenie. Mnie to, mnie to niezwykle interesuje, żeby w, w książkach opisywać też tą właśnie powojenną historię, bo to jest pasjonująca historia i to jest historia wciąż, uważam, skąpo opisana i myślę, że no, wiele publikacji właśnie, jakie się ukazały w moim wydawnictwie, to nadrabia te braki. Jestem z Krakowa, natomiast z tym terenem łączy mnie trochę przypadek, a trochę pasja, która później się rozwinęła z tego przypadku. Przypadek to książka, którą dostałem do wydania w dwa tysiące piątym roku, Wojenne tajemnice Dolnego Śląska, a potem kilkanaście miesięcy później skierowaliśmy jako wydawnictwo kroki w Góry Sowie. Wydaliśmy drugie rozszerzone wydanie książki Mariusza Aniszewskiego, Podziemny świat Gór Sowich. Znakomitej książki moim zdaniem. Książki, która przede wszystkim opisuje właśnie tajemnicę Riese, ale też opisuje coś, czego w większości książek się nie znajdzie, czyli poszukiwania. Poszukiwania grupy Kret, która na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku no, prowadziła pracę w większości sztolni, odkopywała, przekopywała zawały, yy, patrzyła, gdzie są przodki, a gdzie dalej biegną sztolnie, więc wykonała kawał niezwykłej roboty i yy, owocem tej pracy między innymi właśnie była książka Podziemny świat Gór Sowich. To pierwsza książka, którą jako wydawnictwo Technol wydaliśmy o Górach Sowich, no a później już poszło, później, później były kolejne, później była między innymi książka Zbyszka Dawidowicza, Riese Hitlerowskie Podziemia Śmierci, która dokumentowała jego z kolei tutaj poszukiwania, materiały, które zbierał i, i, i rozmowy ze świadkami, które prowadził w latach siedemdziesiątych. Potem były kolejne książki. Były trzy części Podziemnych Tajemnic Gór Sowich, to z kolei przeze mnie napisane, w których na podstawie takiej bardzo, myślę, obszernej bibliografii, jaką zebrałem prasowej, opisałem, jak w pierwszych powojennych dekadach, co działo się w Górach Sowich, co było w prasie na ten temat publikowane i co działo się w, w trakcie jakichś prac tutaj eksploracyjnych.
Nas tania sensacja nie interesuje, wręcz w naszych książkach wyjaśniamy wiele legend, wiele mitów, pokazujemy czytelnikom, jak było naprawdę. W ciągu ostatnich kilku lat skupiliśmy się na takich dziennikarskich śledztwach, bo uważamy, że to jest ciekawsze po prostu, że ciekawiej opisać jakąś historię w postaci dziennikarskich śledztw i takich książek wydaliśmy kilka, choćby dwie książki Krzyśka Krzanowskiego, Skarb Generała i Śladem Złotego Pociągu. Pierwsza dotyczy bardzo ciekawej skarbowej takiej zagadki dotyczącej szczeliny jeleniogórskiej, no a druga słynnego Złotego Pociągu, o którym wszyscy, wszyscy już chyba słyszeli w Polsce i nawet na świecie. Więc tutaj są takie dwa dziennikarskie śledztwa, które wyjaśniają te, te zagadki. Są też przeze mnie napisane książki, Tajny Zamek Książ, dwa tomy i razem z Łukaszem Orlickim uważam znakomite śledztwo w sprawie trzeciej sztolni na Gontowej. To jest książka Zaginiony konwój do Riese. Myślę, jedna z na, na, najciekawszych, jakie się ukazały w naszym wydawnictwie.
Przez ostatnie dwadzieścia lat miałeś okazję poznać mnóstwo miejsc oraz mnóstwo ludzi związanych z tym terenem. Czy są jakieś takie historie, które ci szczególnie utkwiły w pamięci?
No, na pewno jedną z takich osób jest profesor Jacek Wilczur, którego poznałem około dwa tysiące siódmego roku i z którym później spotkaliśmy się kilka razy, nie tylko w Górach Sowich, bo on nawet mnie odwiedził w Krakowie. Opowiadał, cały wywiad z nim wtedy bardzo obszerny zrobiłem. On zrobił na mnie bardzo duże wrażenie i ze względu na sposób, w jaki się wypowiadał, bardzo taki charakterystyczny, ze względu też na ogromną wiedzę, jaką miał, naprawdę ogromną.
Warto podkreślić, kim był Jacek Wilczur.
No, Jacek Wilczur w latach sześćdziesiątych pracował w ramach Głównej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich i w sześćdziesiątym czwartym roku i chyba, o ile dobrze pamiętam, w sześćdziesiątym piątym i szóstym prowadził tutaj badania w Górach Sowich. Zwłaszcza ciekawe były te w sześćdziesiątym czwartym roku prowadzone z takim tłem w postaci dwóch agentów sowieckich, którzy tutaj, dziennikarzy rzekomo, którzy tutaj śledzili każdy krok. Całe śledztwo też zahaczało o kwestię bursztynowej komnaty, choć ja nie łączyłbym jej osobiście z Dolnym Śląskiem, ale by, były tutaj takie, takie rozważania.
Twoim zdaniem taką najciekawszą historyczną tajemnicą Dolnego Śląska co jest?
Chyba myślę, że cały czas Riese. Ja myślę, że jeszcze Riese nie powiedziało ostatniego słowa i jeszcze możemy się dużo ciekawego dowiedzieć. Myślę, że dokumenty, które zostaną w ciągu najbliższych lat uzyskane z archiwów, między innymi z archiwów czeskich, mogą nam dużo w tej sprawie wnieść, bo no, świadkowie się, o ile nie wykruszyli, to już się bardzo mocno wykruszają i tutaj raczej pozostają kwestie dokumentów, które można będzie uzyskać i zdobyć.
Tajemnic i tematów, które są wciąż nieopisane czy nierozwiązane, jest, jest bardzo dużo i myślę, że dekady nam braknie kolejnej na to, żeby te wszystkie historie opisać. Także ja mogę zagwarantować, że kolejne lata to będzie masę nowych, ciekawych książek i interesujących, i wciągających, i, i merytorycznie takich poprawnych bardzo.
Jak widać, mieszkamy w niesamowitym miejscu, które warto poznawać. Liczymy na kolejne ciekawe historie oraz rozwiązanie wielu zagadek związanych z Dolnym Śląskiem.